Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Ochotnicza Straż Pożarna w Skomielnej Czarnej obchodzi w tym roku 60-lecie istnienia. Wraz z jubilatami tę okrągłą rocznicę świętowali pożarnicy z pozostałych OSP w gminie Tokarnia, a także strażacy z zaprzyjaźnionych jednostek ze Słowacji. Po tradycyjnej mszy świętej odprawionej w kościele pod wezwaniem nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny poświęcono wykonaną z okazji jubileuszu figurkę patrona strażaków świętego Floriana.
Na terenie powiatu działa 70 jednostek OSP. Jednostka OSP Skomielna Czarna jest jednostką o 60-letnim stażu działalności. Niemniej jednak nie znaczy to, że jest mniejszy staż, jest jednostką słabiej zorganizowaną. Jak widać, wyposażona i przygotowana działań podstawowych, które z ciążą na ochotniczych strażach, to jest ratowniczo-gaśniczy, jest dobrze przygotowana, jest widoczna. To było widoczne i przy działaniach w 2010 trudnym roku dla wszystkich straży i nie tylko w tej dziedzinie, ale w innej działalności kulturalnej, co tutaj widać, i orkiestra, i konkurs Okwiat 9 Siłacza. Także ta działalność tutaj w tej Ochotniczej Straży Pożarnej jest bardzo dobra. Widzieliśmy wyraźnie, że dzisiaj na uroczystości, że młodzież tutaj jest w dużym gronie, więc jest szansa na to, że ta jednostka działała dobrze, działa dobrze i będzie dobrze działała.
Podczas uroczystości uświetnionych przez Góralską Orkiestrę Dętą ze Skomielnej Czarnej i Bogdanówki specjalne odznaczenia odebrali strażacy zasłużeni dla jednostki i całego pożarnictwa. Niestety z powodów zdrowotnych wśród gości zabrakło jedynego z żyjących założycieli OSP w Skomielnej Czarnej, 91-letniego Józefa Wróbla. Działalność strażaków ze Skomielnej Czarnej od samego początku aż do dziś jest wspierana przez miejscową społeczność. Mieszkańcy całej miejscowości pomagali strażakom na przykład przy budowie zarówno dawnej drewnianej strażnicy, jak i obecnej siedziby OSP.
Ochotnicza Straż Pożarna w Skomielnej Czarnej rozwija się nie tylko dzięki doświadczonym strażakom. Przy jednostce od kilku lat działa także młodzieżowa drużyna pożarnicza.
Powstał taki między szkołą podstawową a strażą pożarną, powstał taki turniej wiedzy o straży pożarnej. To może dużo zmobilizowało tą młodzież. Odwiedzali naszą jednostkę, zapraszaliśmy ich, przychodzili, mogli ubrać sobie ten mundur, pobawić się w tym sprzęcie. Druh Rafał Zubrzycki w ostatnich latach, jeżeli teraz jest, prowadzi z nimi takie po prostu zajęcia różne. Następnym ruchem bardzo mocnym to była klęska u nas straży. Ponosiliśmy ciężkie wyniki na zawodach, zawsze ostatnie miejsce przez kilka kolejnych lat. Postawiliśmy jednak, że musi się coś zmienić. Ojciec Bogdan Kordek, on miał młodzież, po prostu klub młodzieżowy i wtedy mówi, słuchaj, pomogę ci, zrobimy w ten sposób, że młodzieżową drużynę piłkarską zrobimy z nich strażaków. I tak się zrodziło.
Duży krok milowy nastąpił w miejscowościach jednostek OSP, nazwijmy to Karnia, bo patrząc 10-20 lat temu, no nie były tak rozwinięte, przede wszystkim doposażone sprzętowo i logistycznie, czyli mówimy o strażnicach. No tutaj była też mowa o tym, że ta remiza w Skomielnej Czarnej była stara, ja jeszcze ją pamiętam, bo byłem na zebraniach walnych, takiej drewnianej tu nieopodal. No, udało się tutaj zrealizować dość ciekawie tą inwestycję i cała w ogóle gmina już jest przygotowana pod tym względem. Jeśli chodzi o samochody, wyposażenie tych samochodów, naprawdę poziom już jest wysoki. Dzięki temu, że jednostki mają sprzęt, mają zaplecze logistyczne, są bardziej sprawne, ale oprócz tego jeszcze liczy się człowiek, tak? Czyli druh. Myśmy od pewnego momentu, od 5 lat nacisnęli bardzo na wyszkolenie tych strażaków. Niektórym się to podoba, niektórym nie, bo jest troszeczkę wydłużony ten okres szkoleń. Cały ten kurs dość długo trwa, ale dzięki temu, że są chętni, jest ta chęć działania w tych strukturach i no tak jak tutaj też widzimy tych małych strażaków, możemy liczyć na tych właśnie druhów już wyszkolonych, czyli mamy potencjał. Po tych właśnie szkoleniach widzimy, że druhowie są lepiej przygotowani i łatwiej nam z nimi współpracować w tym temacie. Wiadomo, że na początku zawsze był chaos, tak? I właśnie dzięki temu, że te szkolenia poszły daleko do przodu i ci druhowie chcą się szkolić i widać później te efekty, już tego chaosu nie ma przy tych zdarzeniach, jest już odpowiednie uporządkowanie, przyporządkowanie, każdy wie, co ma robić, jak to robić, jak zgłaszać, jak interweniować i współpracować przede wszystkim ze sobą. Tutaj mówimy o Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Strażach Pożarnych.
Mamy przeszkolonych na 35, 29, które posiada przeszkolenie podstawowe, dwóch posiada przeszkolenie medyczne. Także i czterech mamy dowódców sekcji. Posiadamy agregat prądotwórczy, który po prostu kilka razy nam już pomagał po prostu przy ciężkich zdarzeniach. My mamy samochody, mamy sprzęt, który możemy dotrzeć i pomóc. Tak samo mamy po prostu motopompy na stanie, które mamy w bardzo dobrym stanie, o wszystkie po remoncie, niezawodne po prostu.
Są to tereny odległe, górzyste. Jest nam bardzo ciężko szybko tutaj dojechać, szczególnie w okresie zimowym, więc jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych naprawdę Bardzo nas wspierają w tych działaniach ratowniczo-gaśniczych. I tutaj, gdyby nie te jednostki, no to pomoc dla tych poszkodowanych, potrzebujących byłaby wydłużona.
Zmiana nastąpiła bardzo wielka. Na pewno my mamy dzisiaj, mimo wszystkiego, że mamy zagonieni jesteśmy, ale mamy lżej jak ci nasi poprzednicy, bo można powiedzieć, my dziś już mamy sprzęt, mamy czym pracować. Mamy na przykład własne dochody, jak podkreślałem w swojej wypowiedzi. Jeżeli się ma dochody, jest na pewno łatwiej. Ci pionierzy, można ich nazwać, ci na początku naszego założenia, oni nie mieli nic. Prócz tego tylko, że mieli entuzjazm do pracy. Mówię, że jednym moim marzeniem jest po prostu, bo tak, Krzczonów otrzymał samochód nowy i cieszę się słusznie, bo uważam tak, że należało się, są w krajowym systemie. Tokarnia teraz otrzymała, są w krajowym systemie, rozumiem to wszystko, ale czekamy w następnej kolejności, że jakiś samochód dostaniemy. Tylko już stawiamy, że my nie nastawiamy się na samochód nowy, żeby musiał być nowy. U nas może być samochód do 10 lat, ale po prostu samochód musi mieć 3 napędy.